Dzień dobry, witam serdecznie, Michał Kołtyś, Warszawski Inwestor. Wracamy właśnie z jednej z inwestycji, tam trochę podronowaliśmy, zrobiliśmy kolejne, kolejne nagrania. I pomyślałem sobie, że wrzucę dla Was e, odcinek. Wiem, przepraszam, piszecie do mnie, tych odcinków jest teraz mniej, e, no ale business first, więc e, za dwa dni wylatuję znowu coś tam, coś tam ogarnąć nieruchomościowego, kilka tematów domykamy. O niektórych, tam gdzie nie wymaga to ciszy, będę Wam pewnie od czasu do czasu opowiadał. Natomiast dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moimi przemyśleniami a propos work-life balance i pracy w wieku dwudziestu lat. I przyznaję, że inspiracją do tego nagrania są dzisiejsze dwie niezależne wiadomości od, od osób obserwujących, od dwóch obserwujących, którzy zechcieli się ze mną tymi swoimi przemyśleniami podzielić. A mianowicie te dwie osoby napisały podziękowania, że, że mówię wprost, tak jak jest. Dotyczyło, dotyczyło to jednego z moich wpisów na Instagramie, zresztą na który Cię zapraszam, sprzed kilku dni. I zdaję sobie z tego sprawę, że być może dla części osób, nie, nie, na pewno dla większości, to, co powiem w tym nagraniu, będzie bulwersujące i, i spotka się z niezrozumieniem, za którym pójdą negatywne komentarze. Trudno. Ilość lajków, nie zbieram donations na, na YouTube, a ilość lajków nie robi na mnie żadnego wrażenia. Powiem tak, jak uważam, zresztą tak jak, tak jak te moje nagrania mm, wyglądają. W moim przekonaniu e, znudzone swoją e, pracą działy H R-ów w korporacjach jakiś czas temu zaczęły wymyślać taką nową ideo-, ideę, która się nazywa Work-Life Balance. Bardzo się to podoba sympatykom lewicy, a żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja też bym chciał pracować, zaczynając, bo teraz pracuję mniej, ale chciałbym zaczynając pracować trzydzieści godzin w tygodniu, a najlepiej to piętnaście przez trzy dni, zmieściłbym w dwa, a potem mieć tylko wolne i mieć kasę na wszystko. To jakby absolutnie idealne rozwiązanie, jestem za. Więc stąd te wszystkie walki, skróćmy tydzień pracy i, i, i tak dalej. To, to nie ma co skracać, bo za chwilę czat G P T, sztuczna inteligencja jakby skróci do zera e, tą pracę. Natomiast e, Patrząc na moje doświadczenia, mam czterdzieści sześć lat, powiecie, no ale to teraz jest inaczej. Nie jest inaczej, bo patrzę na doświadczenia dwudziestoparolatków, którzy coś osiągają teraz. I też jest tak samo. To znaczy lata dwudzieste są od tego, żeby zapieprzać. Lata dwudzieste to jest inwestycja. Ty nic nie wiesz. Jakby powiedzmy sobie pierwszą rzecz, kończysz studia i nic nie wiesz. Nic nie potrafisz. Masz jakąś wiedzę, która wydaje ci się, że się do czegoś przydaje. Wczoraj rozmawiałem ze studentem czwartego roku medycyny, który mówi, no przecież ja niczego nie pamiętam po tych sześciu latach, tak naprawdę potem idę na staż, specjalizację i na nowo się tego nauczę, na konkretnych pacjentach, a nie tam w teorii z książki. Więc nawet w tych kierunkach nic nie wiesz, a już w ogóle te wszystkie marketingi, ekonomię, zarządzania, sam kończyłem zarządzanie i marketing, to nie wiesz nic. Znaczy bardzo dużo ci się wydaje, piątkę miałeś na dyplomie, ja nawet mam celujący z S G H. I nadal nic nie wiesz, chyba że miałeś praktykę. Ale praktykę w postaci pracy, a nie praktyk tam poukładajcie te karteczki, zróbcie ksero i przynieście wydruki. Więc mając dwadzieścia lat, czy nawet dwadzieścia parę, wchodząc na rynek pracy, nie wiesz, nie potrafisz nic. I teraz ostatnio, to są ostatnie lata i to pokolenie dwudziestolatków, pomimo tego, iż nic nie wiesz i nic nie potrafisz, masz bardzo duże wymagania, znaczy chciałbyś bardzo dużo. Dlaczego? Bo ci się należy, bo to mój ulubiony zawsze klient, bo tak potrzebuję. To znaczy nic nie wnoszę jeszcze, ale bardzo dużo potrzebuję, więc chcę, więc mi się należy i ktoś powinien mi to dać. No i teraz mój młodszy przyjacielu, w życiu nie dostaje się rzeczy tylko i wyłącznie dlatego, że je potrzebujesz i ktoś ma ci je dać, ale dlatego, że masz wartość, że twoja praca stanowi dla kogoś wartość, że dzięki niej dana firma zarabia więcej i ma z czego ci wypłacić. Eee, chciałem się tu zatrzymać na nominatach partyjnych, którzy tam pół miliarda zarobili przez ostatnie lata. No ale dobra, no to jest jednak mniejszość, tak? No i, i, i trzeba odpowiednio wcześnie przewidzieć tam i, i, i wchodzić przez lata bez e, smarowidła, żeby, żeby w pewne miejsca jakby dojść i mieć te możliwości. My jednak rozmawiamy o tym standardowym e, modelu, więc wtedy, kiedy nic nie wiesz i nic nie potrafisz, to ty się musisz tego nauczyć. A jak jeszcze chcesz prowadzić biznes, to ty nawet nie wiesz, e, jakie są zagrożenia.
Swoją drogą, jak tak patrzę z perspektywy lat i, i, i rozmawiam z kolegami w podobnym wieku już, te dwadzieścia plus lat doświadczenia w biznesie, to gdybyśmy my wiedzieli, e, jakie są potencjalne miejsca, gdzie może coś pójść nie tak, to myślę, że nie zaczynalibyśmy naszych biznesów. Więc właściwie nie ma niczego złego, że do końca nie wiesz, bo byś się za bardzo przejmował, bo i to nie wynika z tego, że ty prowadzisz jakąś nielegalną działalność. To masz po prostu siedemdziesiąt pięć różnych e, e, jednost-, różnych regulacji, które musisz spełniać i nawet nie wiesz, że one są często, bo nie masz działu prawnego, który tego pilnuje, bo ty nie masz w ogóle prawnika. I go prawdopodobnie nie masz do pierwszego pozwu i wtedy poszukasz po znajomych, żeby ktoś ci tam pomógł z nim. Tak było w moim przypadku. Ja nawet nie wiedziałem, że prawnik jest potrzebny, jak zaczynałem. A już na pewno sobie na etacie nie zatrudniasz prawnika, mając dwadzieścia lat. Ale wróćmy do, do, do core. Trochę się obawiam, że wiele z tych osób, które dzisiaj tak łatwo kupuje tę ideę work-life balance i tego, żeby dużo wypoczywać i tak dalej, będzie miało bardzo dużo wolnego czasu w życiu na wypoczywanie, tylko niespecjalnie pieniądze na to. Bo po pierwsze jest to nowa idea, po drugie ja jakby pieniądze biorą się jednak z tego, że wnosisz pewną wartość, a im większą wartość wnosisz, tym większe pieniądze z tego są dla ciebie, więc jeżeli się nie rozwijasz w danym tempie, no to się zwijasz, a już na pewno nie idziesz do przodu. A jak nie idziesz, to twoja wartość na rynku pracy nie rośnie. A jak nie rośnie, to ja nie wiem, kiedy ty miałbyś odłożyć te, te pieniądze. Więc trochę się boję, że ci ludzie dołączą za te dziesięć piętnaście lat, ci dzisiejsi dwudziestolatkowie, do takiego stowarzyszenia zdziwionych. To znaczy, dzisiaj kupili, bo ona była łatwa. To się bardzo dobrze sprzedaje, bo to jest takie łatwe, proste i przyjemne. To znaczy, bo, bo work-life balance, bo ja już dzisiaj chcę z tego korzystać, bo, bo chcę mieć spokój, bo bez, bez stresiuniów i ciśnień. W ogóle, żeby na luziku to wszystko było. A potem się okaże, że się stworzą ciśnienia te zewnętrzne. Skoro nie było tych ciśnień wewnętrznych wynikających z samodyscypliny i drive'u, to stworzą się te zewnętrzne, bo po prostu nie będzie kasy na życie. A już na pewno rozczarowanie, ta Instagram versus rzeczywistość, tak? Czyli to, gdzie chciałbym, żeby latać, być i tak dalej, versus to, na co jest mnie stać. A wy jeszcze często, yy, i, i taki etap życia, to nie jest żadna pretensja, ale wy nie wiecie, jakie są koszty życia, tak? Po pierwsze, większość z was to jeszcze gdzieś tam dotują rodzice. Wam się wydaje, że wy, bo samodzielnie budżet wy prze-, przekazujecie, to wy już jesteście samodzielni. E, nie, ty, ty jeszcze nie wiesz, jakie są koszty życia. E, a nawet jak zarabiasz, to ty jeszcze nie wiesz, jakie mogą być koszty życia. Wystarczy, że się dziecko urodzi. E, i zobaczysz, ile kosztują pieluchy, formuły, te mleka i, i, i to w ogóle i lekarze na przykład. A to jest dopiero początek, tak, tych, tych wydatków w życiu. Więc żeby się nie okazało, że te ciśnienia będą bardzo duże, a ta idea work-life balance, bardzo dużo będziesz musiał za to zapłacić. Poza tym powiedzmy sobie jeszcze jedną rzecz szczerze. Czytam bardzo dużo raportów, bo staram się zrozumieć wywiadów, raportów, prognoz dotyczących wpływu sztucznej inteligencji na przyszłość biznesu, na, na nas, na rzeczywistość, na przyszłość. I prawda jest taka, że tak do końca to nikt nie wie, więc żeby się nie okazało, że w Twoim klubie zdziwionych też będą ci, którym się wydawało, że ich praca miała być zawsze, a właściwie jest dzisiaj niepotrzebna. I te najtęższe głowy dzisiaj biznesu, ekonomii, i te akademickie, i te biznesowe, jakby mówią jedno, to trochę nie zgadzają się tylko co do tego, czy to będzie dwadzieścia czy czterdzieści procent zawodów, które, które wyparuje. No ja potrafię sobie wyobrazić, że sztuczna inteligencja z odpowiednim oprzyrządowaniem będzie w stanie dużo lepiej postawić diagnozę. Ona już dzisiaj dużo lepiej opisuje zdjęcia rentgenowskie i rezonans magnetyczny niż jakikolwiek lekarz, który dzisiaj tak naprawdę to może tylko zatwierdź, kliknąć, bo jeszcze nie ma, bo musi ktoś odpowiadać za to. I to jest oczywiste, że będzie robiła to lepiej, bo robi to na podstawie milionu, dostępu do milionów innych takich e, badań. Więc żeby się nie okazało, że dla Ciebie w ogóle nie ma pracy, a nie wiem, czy dobrym pomysłem jest. Moim zdaniem nie. Ten dochód podstawowy, ten, to takie minimum, które się dostaje w zamian za to, że się jest i masz cały czas wolnego. Moi kochani, lata dwudzieste są od tego, żeby zapierdalać, do tego, żeby ciężko popracować i wejść bardzo szybko na odpowiednio wysoki pułap, na którym już możesz zdjąć tą przepustnicę. Życie jest długie, relatywnie długie, to znaczy mam czterdzieści sześć lat i myślę, że chciałbym. I dbam o siebie, i ćwiczę, i odpowiednio się odżywiam, i, i redukuję sobie ciśnienia, stres, który zabija. W związku z tym mam takie przekonanie, że właściwie też gdzieś docieram do połowy, może jeszcze nie. Więc jeszcze wszystko przede mną. Tego życia zawodowego mam dwadzieścia sześć siedem lat, a pracuję od dziewiętnastego roku życia. A już dzisiaj od lat nic nie muszę. I to jest piękne. Nie muszę nic, dlatego że w latach dwudziestych zapieprzałem. Nie, nie dawałem się zrobić tym eksperymentom. I na wielu imprezach nie byłem.
A, i nie żałuję. Teraz mam, moje życie jest imprezą wtedy, kiedy chcę. W związku z tym e, moim zdaniem warto jest zainwestować lata dwudzieste w to, żeby wejść na odpowiednio wysoki pułap, zbudować pewną wartość, za którą pójdzie odpowiednio wysoki dochód, z którego uda Ci się odłożyć i zainwestować pieniądze. I Twoja wartość gwałtownie wzrośnie na rynku pracy, na rynku biznesowym, w tym, co robisz. Albo z drugiej strony całe życie będziesz się bujał i ani to praca, ani odpoczynek, bo ciśnienia, bo rachunki. Wybierz to, co najlepsze dla Ciebie. Ten kanał jest dla tych pierwszych, dla tych, którzy chcą czegoś od życia więcej i są gotowi zapłacić za tą cenę, jaką jest praca. Na początku się edukujesz, wkładasz wszystkie wolne pieniądze w siebie. Potem zasuwasz, a potem odcinasz kupony. I ja kocham to miejsce, w którym jestem teraz. Dziękuję Wam bardzo. Dobrego dnia.